Witam z tej strony Wolf Hunter. Dzisiaj ponagrywam mojego koteła. Co ty odprawiasz? Jak? No powiedz widzom, jak ty tu wlazłeś, co? Co ty robisz? Uspokój się, co? Rysiek. Tak, nazwałam go Ryś. Ty. Co kombinujesz? Co? Chodź. Chodź no, stawię ci na trawę. Leć. Ała. Parasol. No i co? Co? Ej, wróć się. Tu jesteś. Ty. Rudzielcu mały. Ty jesteś. Ty spryciarzu. Wracaj tu. Dobra, rób. Kocie, zchilluj trochę. Szczyluj. <laughs> No. Gdzie jesteś? Tu jesteś. Dobra, zostawię cię w świętym spokoju. Siedź. Siedź, rób co chcesz. A ja widzom pokażę psa. Hej, Mentos. Właśnie to jest pies mojej babci. Mentos. Mentos, przywitaj się z widzami. Później cię wypuszczę, to się poganiamy, nie? Jest w końcu, żeby nie uciekł. <clears throat> Ale na wieczór jest wypuszczany. I sobie biegamy razem, tak? Już się doczekać nie możesz. Tak? Nie możesz się doczekać, aż cię wypuścimy. No wiem, no wiem. Ja też chcę się z tobą pobawić. Już godzinkę jeszcze tu posiedzisz, nie? Mentosik. Tak? Trzymaj jeszcze godzinkę, piesku. No tak, no wiem. Ja wiem. Nie wiem, że ty chciałbyś pobiegać.
No wiem. No wiem, ja wiem. Ja wiem, ja wiem, Mentos. Też chcę się z tobą poganiać. Ale musisz jeszcze godzinkę poczekać, wiesz? Godzinkę, dwie. Ty się poganiamy, tak? Poganiamy się, piesku, nie bój się. Dzisiaj się na stówę poganiamy z piłką, tak? Tak, bo ty chcesz biegać, tak? Tak? Psiaku. Niż ty słodki jesteś. Lubisz, jak ci głaszczę. No co? Co, Mentos? O, cześć, kocica. Siemasz. Siemasz, kocie. Pieseł. Mentos, daj łapę. Co, kocica? Co tam szukasz? No. Ściągasz się. Mentosina. A dobra, młody tam wlazł. No dobra. Młody. Idziesz do mnie. Tak? Nie wiem, że moja ręka pachnie psem. Łagodnie się zrobiłeś. Co teraz chcesz zejść, tak? Już. Cię zdjęłam. Masz swoje ukochane miejsce. Swoje ukochane miejsce do siedzenia. Gdzie siadłeś? Jak kocica. I poszła. A ty co, młody? To co, żegnamy się z widzami? Hmm? Więc tak, to tyle. Więc to do zobaczenia w następnym odcinku, który być może będzie z Exploringu. <laughs> O ty rudzielcu. Rudzielec, ty się dobrze czujesz? Ty się dobrze czujesz? Co ty robisz? Co ty kombinujesz? Chodź tu. Kć, kć, kć. Chodź. Dobra, rób co chcesz, rudzielcu. Nie odpowiadam za twoje życie i zdrowie. Twoja matka, której tu nie ma z nami w tej chwili, odpowiada za twoje zdrowie. Okej, już sobie idziesz. Więc tak, do zobaczenia w następnym odcinku, który być może będzie z exploringu, bo tam bodajże jest taki opuszczony budynek. Byłam już w nim 3 razy, <laughs> żeby sprawdzić. Kocie, tylko nie właź na stół. No i przechodząc do rzeczy, widzimy się w następnym odcinku. Właśnie będzie z exploringu na stówę. I w tej chwili wróciłam dopiero z wakacji, więc była długa przerwa filmu, ale bodajże za kilka dni pojawi się następny filmik. No to do zobaczenia. Siema!